Nie jedną, a trzy sprawdzone metody, które pozwalają mi szybciej zasypiać. E, wszystkie trzy zaoferuję Wam w pakiecie w bardzo dobrej cenie, e, bo za darmo. E, jeśli jeszcze Cię nie przekonałem, to dodam, że to, co dzisiaj Tobie powiem, nie jest ani skomplikowane, ani tylko dla wybranych. Z łatwością, i mówię to z ręką na sercu, będziesz mógł lub mogła z tego skorzystać. Za chwilę powiem Ci, jak, uwaga, kartka, woda oraz oczywiście spacer pomagają mi szybciej zasnąć. Moi drodzy, zapraszam Was na Power Walk. Power Walk to nasz codzienny spacer, w którym idziemy po zdrowie. Dołączcie do nas, bo ja nie idę tutaj sam, idziemy wiele osób o poranku. I dołączając do nas, wejdziecie na ścieżkę zdrowego stylu życia, bo taki spacer to jest pierwszy krok, najłatwiejszy, ale w kolejnych krokach zbudujesz z nami nowe, zdrowe nawyki. I pomożemy Ci jeszcze do tego w kolejnych krokach, w podtrzymaniu także motywacji. I dzięki Power Walk poznasz także ciekawych ludzi. Więc nic, tylko powerwalkować, no, tak o poranku albo o swojej porze. E, Okej, dobra, to jak zasnąć e, szybciej? Jak zasnąć o, powiedzmy konkretnie, piętnaście minut szybciej? Słuchajcie, badania laboratoryjne, do których dotarłem, badania laboratoryjne snu, do których także umieściłem link w opisie do tego Power Walka. Jeżeli jesteście tutaj połączeni teraz ze mną na YouTubie, to, a może nie teraz, jak wrócicie ze spaceru, to kliknijcie i poczytajcie. To właśnie te badania ujawniają, jak można uciszyć natłok myśli i znacznie skrócić czas zasypiania bez konieczności przyjmowania leków czy suplementów. Na podstawie tego wypracowałem pięciominutowy nawyk przed snem, który pomaga mi szybciej zasnąć. Ale od początku. Czy znasz to uczucie, gdy głowa dotyka po poduszki, ale mózg zaczyna wypisywać wszystkie zapomniane czynności? To tak jakby umysł, no nie wiem jak to nazwać, jakby umysł odmawiał wybudzania. Nowe badania właśnie pokazują, że istnieje prosty sposób na uciszenie tego mentalnego szumu.
O, jakiś hałas tutaj do... Co tu się dzieje? Po prawej stronie. Ja tutaj maszeruję po, słuchajcie, parku w Trójmieście, dokładnie w Sopocie. I tutaj jeszcze takie dźwięki <laughs> o poranku, które, nie ukrywam, trochę mnie przestraszyły. No dobra, więc jak uciszyć ten szum myśli i doprowadzić do szybszego zasypiania? Okazuje się, że wystarczy poświęcić pięć minut na, uwaga, spisanie listy zadań na jutro. E, czyli przed snem tak naprawdę. E, I to pomaga e, zasnąć nawet o piętnaście minut szybciej. E, ci naukowcy, którzy opracowali te badania, losowo przydzielili zdrowym, młodym dorosłym jedno z dwóch zadań, jedno z dwóch. Tutaj podkreślam, jedno z dwóch, związanych z pisaniem przed snem. Zanotowanie wszystkiego, co muszą zrobić w nadchodzących dniach lub, uwaga, to badanie właśnie taki test zrobili, wypisanie tego, co już zrobili. To jest ciekawostka. Jaki będzie z tego efekt, bo ja już go znam, ale i zaraz wam powiem. I korzystając z monitorowania snu w tym laboratorium, odkryli, że osoby, które pisały listy zadań, zasypiały średnio o dziewięć minut szybciej. I im bardziej szczegółowe były ich listy, tym szybciej odpływali w zapomnienie, nawet o piętnaście minut. Naukowcy uważają, że działa to poprzez proces związany z odciążaniem poznawczym. Po angielsku to jest cognitive offloading, czyli odciążanie w układzie poznawczym naszym, chyba nerwowym, tak? To się tak nazywa. Nie jestem tym specjalistą, ja jestem tylko sportowcem, ale jak coś interesującego i przede wszystkim mądrego, naukowo potwierdzonego, to przywołuję Wam tutaj przy okazji naszych powerwalków. I ten, to odciążanie poznawcze polega na przenoszeniu niedokończonych zadań z głowy na papier i to daje mózgowi sygnał, że nie musi już ciągle o nich myśleć, ani się nimi martwić, no bo jest to spisane, czeka na jutro. Ale najpierw mamy noc, więc po kolei. Z kolei pisanie o ukończonych zadaniach, to jest właśnie ta druga część te, te, testu, tekstu, może stymulować refleksję i pobudzanie umysłowe, utrudniając wyciszenie. Ciekawe, co? Zapisanie listy odciąża, a zapisanie dokonań, listy to do, odciąża, a dokonań i e, takich swoich osiągnięć może pobudzać. O tym nie wiedziałem wcześniej, dlatego Proszę, każdego dnia możemy się czegoś ciekawego nauczyć. Dlatego jeśli przed snem masz mnóstwo myśli, spróbuj na około dziesięć minut przed snem wziąć długopis i kartkę papieru, najlepiej bez telefonów, bo wiemy bardzo dobrze, że ekran pobudza także nasz umysł. Ustaw taki pięciominutowy timer i spisz konkretną listę rzeczy, które zrobisz jutro. I zamiast, i to co jest jeszcze ważne, zamiast mglistych celów, takich jak skończyć pracę, napisz konkretne rzeczy. Wysłać maila do szefa, skończyć prezentację slajdów, zamówić zakupy. Tego typu konkretne zadania są jak najbardziej wskazane. Następnie zamykamy ten notatnik i śpimy spokojnie. <laughs> Głównie dlatego, że wiemy już, że twoje i moje plany zostały po prostu zapisane. I upewnić się warto też, że nie pisać o przeszłych osiągnięciach, a nie rozpamiętywać problemów. Zamiast tego właśnie warto się skupić na konkretnych przyszłych zadaniach. A później można też, nie trzeba, ja akurat tego nie robię, ale właśnie te badania dowodzą, że warto tę listę trzymać w widocznym miejscu, aby zmniejszyć lęk przed zapomnieniem zadań rano. Mi to nie grozi, ja tam mam mało lęku w życiu, ale, ale może się to przyda, dlatego o tym wspominam. Ciekawe, co? Eee, nigdy nie przywiązywałem do tego większej wagi, że do tej listy i nie, nie byłem świadomy tego, że może mi to pomóc, a co ciekawe, robiłem to. A teraz właśnie już wiem co i jak. No i dla tych z Was, którzy może nie korzystali z tego wcześniej, a chcieliby coś zrobić w temacie snu, szybszego zasypiania, no to myślę, że to może być fajna inspiracja. Wiecie co? Dzisiaj jest część tego długiego weekendu, bo przecież jutro Dzień Niepodległości. Mamy za sobą sobotę i niedzielę, a poniedziałek no dla niektórych jest wolny, dla niektórych pracujący. Nie wiem jak u Was. Ja dzisiaj dużo mam spraw do zrobienia, takich zawodowych, więc dla mnie jest to normalny dzień pracy. Ale co ciekawe, jak maszeruję tutaj także różnymi uliczkami, to mało jest samochodów osobowych, ale jeżdżą co chwila takie małe busy dostawcze z piekarni różnych. E, Tutaj Peloski, tutaj jakaś inna e, piekarnia. Co ciekawe, chyba już siedem takich małych busów <laughs> minęło i ani jeden samochód <laughs> osobowy. Taka ciekawostka ode mnie tutaj dla Was. Dobra, Drugi bardzo fajny sposób na to, żeby szybciej zasnąć, to jest ciepła kąpiel, słuchajcie. Tak, woda, woda zdrowia doda, ale ciepła kąpiel przed zaśnięciem to jest coś, co no, pewno wiecie też, bo może próbowaliście, ale pomaga. Ale dlaczego pomaga? Ha, ja tego też nie byłem świadomy. No i zaraz wam powiem, do jakich informacji, do jakich badań tak naprawdę dotarłem. Bo już wcześniej mówiłem na Powerwalkach, jak ważna jest do szybszej regeneracji w trakcie nocy odpowiednia temperatura w naszej sypialni. siedemnaście osiemnaście stopni to właśnie według badań jest idealna temperatura, w której nie tylko, że szybciej zasypiamy, ale także em, lepiej się regenerujemy w trakcie nocy. Za gorąco w sypialni, ani za zim-, albo za zimno, to nic dobrego dla naszego zdrowia. A ja no, biję się w pierś i pluję sobie w brodę, chyba tak się to mówi potocznie. Wcześniej za dużej uwagi na to nie zwracałem. I, i jak to mówię, może bym nawet więcej tych medali olimpijskich zdobył i więcej miałbym lepszego samopoczucia, energii, odporności, gdybym więcej zadbał o tą temperaturę. Więc, ale lepiej późno niż wcale, jak to się mówi. Ale co ciekawe, ciepła kąpiel, przyjęcie ciepłej kąpieli lub prysznica przed snem to metoda potwierdzona właśnie naukowo, która pomaga zasnąć i głęboko spać. Na początku, co się dzieje? Na początku ta ciepła woda podnosi naszą temperaturę ciała, ale wychodząc z tego prysznica i kładąc się w łóżku, nastę- takie następuje po kąpieli ochłodzenie tej temperatury naszego ciała, która wspiera zasypianie. Wiecie, o co chodzi? O zmianę temperatury naszego ciała. W momencie, kiedy nasze ciało dostaje sygnał, chyba układ nerwowy przede wszystkim. Muszę kogoś kiedyś zaprosić na Power Walka, żeby e, jakiegoś eksperta, żeby opowiedział właśnie nam, na który układ e, naszego ciała to e, działa, czy krwionośny, czy nerwowy, a może obydwa, to, e, to następuje zmiana tej termo, nie wiem jakby to tak nazwać, ale wiecie, o co mam, mi chodzi. I ta zmiana daje sygnał do naszego chyba mózgu, że i jeszcze w pozycji horyzontalnej jak jesteśmy, że może warto już zasnąć. No i właśnie tak to działa. Ciekawe, co? Też nigdy na to nie zwracałem uwagi. Stosowałem ciepły prysznic albo gorącą kąpiel wcześniej, żeby łatwiej zasnąć, szczególnie po ciężkim, pełnym emocji i stresu dnia, dniu, ale nie wiedziałem, jak to działa. Po prostu korzystałem z tego, bo kiedyś to chyba organoleptycznie albo łopatologicznie wydedukowałem, albo gdzieś u kogoś usłyszałem, może nawet u mojej babci, Bo to przecież dziada pradziada takie metody też często dziedziczymy i otrzymujemy w prezencie. A tu proszę, teraz już wiem, jak to działa pod względem chyba fizycznym albo chemicznym. Więc ta zmiana temperatury to sygnał dla naszego ciała. Dlatego warto z tego stosować. No i na sam koniec nasz spacer, moi drodzy. Tak, ten, który właśnie w tym momencie uprawiam, stosuję. Wyjście rano na taki spacer to przede wszystkim wystawienie się na naturalne światło dzienne. Już powoli robi się jasno. Wschód słońca za chwilę i słuchajcie, to jest magia, która się dzieje. I nie mam na myśli tej ciężarówki cholernej, która właśnie teraz jedzie i pewno zagłuszy mój mikrofon, ale no, służby porządkowej bardzo dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie. Fajnie, że trzymacie porządek tutaj w naszych miastach. Ale wyjście na świeże powietrze i wpuszczenie do naszego organizmu poprzez oczy, do mózgu naturalnego światła dziennego, to jest magia. To jest przede wszystkim regulacja naszego rytmu dobowego. I jak jest błękitne niebo i już dużo słońca, to wystarczy, słuchajcie, osiem minut. E, właśnie, żebyśmy wystawili się. Nie musimy patrzeć prosto na słońce, to ono samo wpadnie. Ale to wystarczy właśnie. Przy zachmurzonym dużym, dużym zachmurzeniu, takim, przepraszam, średnim, to jest jakieś czternaście piętnaście minut, a przy dużym zachmurzeniu i grubej warstwie chmur to dwadzieścia cztery. Tak badania mówią. I słuchajcie, po tym dzieją się rzeczy fantastyczne. Ja właśnie dzięki e, porannemu spacerowi, e, pierwszej godzinie od pobudki, jak wychodzę, to e, e, dzięki temu bardzo dobrze zasypiam. To w ogóle moje odkrycie. Ja myślałem, że tutaj przede wszystkim e, fajny spacer, aktywność fizyczna w formie spaceru z wami e, to jest dla mnie największy benefit. Drugie, co myślałem, to świeże powietrze. O, jak dobrze. Piękne kolory, uważność, jakie liście są piękne na tych, na, na drzewach jeszcze. Jeszcze te ostatki naszej jesieni cudownej, złotej. A okazuje się, że największy, największa korzyść, którą, z której możemy skorzystać i dać sobie, to jest właśnie wystawienie się na naturalne światło dzienne. I sztuczne światło dzienne nigdy nie zadziała w ten sposób, jak naturalne światło dzienne. Nawet jeżeli to, to, to po prostu nie działa. To musi być naturalne światło dzienne. Dlatego e, to jest trzecia rzecz, taki właśnie spacer o poranku, który także e, wpływa na szybkość mojego zasypiania. Tak, na to, jak szybko zasypiam. To jest magia. Czyli podsumowując, co tam było na samym początku? O, ja cię kręcę, już zapomniałem. No, yy, notatki, tak? Lista zadań, zapisanie, czyli kartka, długopis. Drugi, ciepła kąpiel e, wieczorna i różnica temperatury, która następuje po wyjściu z kąpieli i po położeniu się spać. I od razu lepiej z kąpieli i od razu wylądować w łóżku. Ok? No i a oczywiście do sypialni nie zabieramy smartfona, ok? To jest kolejna rzecz, która jest zdrowym nawykiem, o którym już wiele, wiele razy mówiliśmy. No i trzecia rzecz, spacer o poranku. Spróbujcie. E, polecam takie eksperymenty. Zobaczcie, czy to na Was działa. Jak działa? Bomba, bajka. O to właśnie chodzi w naszym życiu, żeby próbować, żeby być ciekawym. I od razu mówię, to nie są uniwersalne metody. Każdy z nas jest inny i warto znaleźć coś dla siebie. Moi drodzy, w tym tygodniu fajne powerwalki przed nami. Dzisiejszy już zaraz kończymy. Następnie jutro zapraszam Was na bardzo fajny spacer, na który zaprosiłem Gosię Mostowską. Będzie to kolejny Power Walk z cyklu Zdrowie na co dzień z Nikalab, naszym fantastycznym partnerem całego cyklu. Więc polecam Wam. Gosia, Gosię poproszę, żeby powiedziała nam, jak zbudować własny parasol ochronny na trudne chwile. Gosia jest znaną i lubianą joginką, instruktorką jogi i w ogóle wielką miłośniczką, orędowniczką zdrowego stylu życia, więc no jest nam na bardzo, bardzo blisko. Następnie w środę Gosia Pielichowska zabierze nas na Power Walk i powie, ile białek potrzebujemy w naszej diecie, żeby zdrowo się odżywiać. W czwartek zaproszę, zaprosiłem już i pójdziemy na spacer z Natalią Partyką, sześciokrotną złotą medalistką paraolimpijską, z którą pogadamy, jak sportowiec ze sportowcem, o tym, jak wygrywać piłki meczowe, jak działać pod wpływem stresu, jak być na to gotowym, nie uciekać od emocji, tylko żeby nasz mózg był silniejszy w takich sytuacjach. Kilka bardzo, myślę, że fajnych wskazówek dostaniecie od nas. A w piątek pójdziemy na spacer po dzielnicy Mokotów w Warszawie z Hanką Dzielińską. Ruszymy w ogóle spod miejsca, gdzie się urodziłem, gdzie przyszedłem na świat dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku o piętnastej trzydzieści. To mama mi powiedziała właśnie, że tak to wyglądało i stamtąd pójdziemy pospacerować po dzielnicy, która się niesamowicie zmieniła, która, no myślę, że Hanka, warszawianka, powie nam, O wielu ciekawych rzeczach, ale nie tylko o Mokotowie, ale na co zwrócić uwagę w waszej okolicy, tam gdzie wy mieszkacie. Myślę, że to może być bardzo, bardzo, bardzo ciekawy Power Walk. W ogóle inna perspektywa, zwrócenie uwagi na coś innego. No i w sobotę idziemy na spacer sami, w takiej ciszy i skupieniu, a w niedzielę zapraszam Was na Power Walki lokalne, czyli w miastach, takie offline'owe, gdzie możemy spotkać się z fajnymi ludźmi. Już w dwudziestu chyba sześciu czy siedmiu miastach chodzimy. I jeżeli chcecie zobaczyć, jakie to są miasta i skąd ruszamy, tutaj wielkie ukłony dla naszych ambasadorów. Pozdrawiam też oczywiście patronów i patronki nasze, ale ambasadorowie robią niesamowitą robotę, bo to oni koordynują te niedzielne power walki i tutaj e, możecie wejść w opis też i tam znajdziecie listę miast i miejsc, skąd ruszamy właśnie w, w niedzielę. Ja wczoraj byłem, bo wczoraj była niedziela, na takim power walku w Sopocie. dwadzieścia chyba sześć osób przyszło, pięć psiaków, szliśmy na Łysą Polanę, później lasem, super gadanie. Ile ja się fajnych rzeczy dowiedziałem, jakich fajnych ludzi poznałem. Nawet jeden Amerykanin przyszedł, Ron z Seattle, bo przeprowadził się do Polski, dwa lata mieszka, po angielsku i ludzie gadali z nim po angielsku i takie fajne rzeczy były. No a wiem też, bo zdjęcia dostaję, jak było i fajnie i w Czeladzi, i w Biskupcu, i w Olsztynie, i ojejku, wszędzie, no, w Poznaniu, we Wrocławiu, w Krakowie, w Bielsku Białej. Ja cię kręcę, no niesamowite rzeczy się dzieją w tym Power Walku. Powiem wam, jestem zachwycony. A to wszystko oczywiście, bo chodzimy po zdrowie. Dobra, ja już kończę, się rozgadają. Miłego dnia wam życzę, spokojnego przede wszystkim, dużo zdrówka. No i co, do zobaczenia jutro na naszym Power Walku. My ruszamy o szóstej piętnaście, ale jak chcecie dołączyć później, tam siódma, ósma, dziewiąta, bez stresu. W ogóle my tutaj nie mamy ciśnienia. To chodzi o taki fajny flow, który mamy, dobrą energię, która nam towarzyszy i dobrą atmosferę przede wszystkim, której, jak mój syn mówi, nie zaznamy w kosmosie. Tam nie ma imprez, bo nie ma atmosfery. Miłego dnia. Trzymajcie się. Pa, pa.